To ja, Michał, i gramy sobie w Ultimate Car Driving Simulator. Mamy miliard, bo zbierałem. Tak. I dzisiaj będziemy kupywać, bo zbierałem, żeby kupić trochę samochodów. Troszkę tam kupiłem, Lambo to jest początkowy samochód. Tutaj ma takie samochody są. Diamentów też mam miliard. No to mam najszybszy właśnie samochód za siedemset tylko. Nie wiem, bo to zbierałem tak tyle gemów. To mi za... Wiecie, ile to mi zajęło? To mi zajęło dwa lata. Totalne dwa lata mi to zajęło. Oh my god. Dobra, no i kupiłem sobie Koenigsegga. Jest. Pusher. Ale Koenigsegg piękny. Ale ładny. Dobra, tu mamy jeszcze takie Bugatti do kupienia za sześćset tysięcy. Oczywiście kupujemy po prostu wszystkie samochody. Ja będę wam od pierwszego pokazywał do ostatniego, jak jeżdżą. Po prostu. Okej. Ten film może trochę zająć, bo, bo naprawdę dużo jest tych samochodów tu. Okej, lecimy. Dobra, napiszcie w tej grze w komentarzach, że to była, że to jest fajna gra. Okej. Było cięcie przed chwilą. My dajemy dalej. Napiszcie w komentarzach, że chcemy więcej tej gry, to wam przypnę serduszko, będziemy nagrywać, a jak napiszecie, że nie chcemy, że wam się nie podoba, to tu będziemy nowe gry nagrywać. Okej. My tak nie będziemy cały, tej, cały czas tej samej gry, ale przetestujemy wszystkie samochody po prostu. Ja wszystkimi nie jeździłem. No. Lecimy, lecimy. Wybierzemy następny samochód do testowania. Może teraz wam pokażę, jak jeździ najlepszy samochód w grze. Daję. Ładuj, ładuj, ładuj go. Ładuj, ładuj go. Dobra. Lecimy.
Ym, Mroczny Pro ma sto sześćdziesiąt tysięcy siły.
Tak, to jest Oliver, on sobie gra w inną grę. Ale dobra. Miał mi nie przerywać, ale przerwał, nie wytrzymał bez mówienia.
On ma tyle siły.
Lecimy. <laughs> Dobra, lecimy. Okej. Wow, wow, jakie to jest szybkie, kurde! Wow! Omega. Mi się trudno aż jeździć, zobaczcie, jakie to ma przyspieszenie. To jest jakiś elektryczny samochód mega. Wow! Do jakiegoś sklepu wjechałem chyba. Przepraszam za rozbite szyby, zapłacę miliard. Mogę zapłacić ile chcę, nawet milion mogę zapłacić. Nie, no bez przesady. Będziemy. O, o. Dobra. Wait, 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 wait. Co się... Ale wyleciałem w jakieś miejsce zakazane. Omega. Wleciałem w jakieś zakazane miejsce. A nie, to się można było tędy wjechać, ale dobra, to jednak nie jest zakazane miejsce. Lecimy. Okej. Okay. Dobra. I tutaj. I okej. Dobra, i teraz tak. Uuu, całą górę przeskoczyłem sobie.
Ej, mogę wchodzić na taką plażę.
A, okej, to fajnie.
O, tu można tysiąc gemów za darmo dostać.
No tak. Właśnie o tym ci mówiłem, że tam potrzeba dwa tysiące, dobra. Ja mówię do was.
A ja muszę aż trzy tysiące, żeby te kamyki pod...
No, akurat to prawda. Dobra, lecimy. Co pięć godzin możesz odbierać te tysiące gemów, wiesz. Dobra, tutaj. Takie to, to, yy, to co pięć godzin możesz odbierać te gemy, co nie? Tylko co pięć godzin, a nie codziennie. Okej. Sto, o nie. Dobra. Lecimy się rozpędzić. Yy, dobra. Okej. Oj. I go. Siuch. Trzy tysiące do mnie. Ja się tak zbierałem te pieniądze. O nie! A mogłem wyskoczyć, ale ja sobie jadę wodą. Co? Co? To auto może jeździć pod wodą? Nie wiedziałem. O, okej. Okej. Jak one może jeździć pod wodą, to... To będzie epicko, to ja jadę do morza.
Nie wiem, w ogóle nie wiedziałem, że jakiś samochód w tej grze może jeździć pod wodą. Co jest? Nie, no to na pewno może pod tamtą jeździ.
Ale zdobyłem nową rangę.
To dobrze.
Widzowie Michała, zdobyłem rangę w Muscle Legends.
Lecimy.
Jestem teraz bestią.
Okej. Ej, naprawdę ten samochód może, może jeździć pod wodą, ale spadł poza mapę, bo tam jest za głęboko. Aj. To nie jest taki długi film, ale na tym pięknie tego samochodu skończymy ten film. Nara. Elo.